Dzień dobry. Szanowni Państwo, przed chwilą zakończyło się zwołane przez pana prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena spotkanie liderów w formule oczywiście online, ale z zachowaniem reżimów tajności zgodnie ze wszystkimi standardami Sojuszu Północnoatlantyckiego. Brało udział, brało udział w tym spotkaniu w sumie dwunastu liderów, licząc oczywiście z prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale byli też, byli też sekretarz generalny NATO wśród uczestników, była przewodnicząca Komisji Europejskiej, był przewodniczący Rady Europejskiej i z naszej części Europy, tutaj z Europy Środkowej, w spotkaniu brałem udział ja i prezydent Rumunii, pan Klaus Iohannis. Ze swojej strony zdałem krótką relację przede wszystkim prezydentom, ale także i, i premierom, bo był obecny prezydent, premier Wielkiej Brytanii, był obecny kanclerz Niemiec i premier Włoch. Zdałem krótką relację z wizyty na Ukrainie, z wizyty w Kijowie, ale przecież nie tylko, bo to także Borodzianka, bo to także Irpień, bo to także ten moment, kiedy zapoznano nas z sytuacją i ze stanem wówczas prac ekshumacyjnych w Buczy. Z rozmów z prezydentem Zełenskim byliśmy, ja i prezydenci państw bałtyckich, ostatnimi liderami, którzy bezpośrednio rozmawiali z prezydentem Zełenskim twarzą w twarz, nie za pośrednictwem linii telefonicznych czy, czy połączenia internetowego. Więc przekazałem, jak wygląda w tej chwili sytuacja, jak tą sytuację obserwujemy, jakie były oceny ukraińskie, jeżeli chodzi o to, jak będzie rozwijała się sytuacja dalej w, w, w Doniecku i, i w Ługańsku, w obwodach donieckim i ługańskim. No, jesteśmy w tej chwili świadkami rosyjskiej ofensywy na tym obszarze, spodziewanej zresztą przez, przez stronę ukraińską, obserwowanej bacznie przez właściwie wywiady wszystkich państw świata, w szczególności NATO. Widać było te grupujące się wojska, co do tego nie było wątpliwości, że ten atak nastąpi. I chcę podkreślić jedno. Ocena całej tej sytuacji wśród uczestników dzisiejszego spotkania z prezydentem Joe Bidenem na czele jest absolutnie jednoznaczna. Wszystko, wszyscy sobie zdajemy doskonale sprawę z tego, że Ukraina wymaga wsparcia. Ukraina to wsparcie w miarę możliwości poszczególnych państw otrzymuje. Był cały szereg deklaracji dalszego wsparcia Ukrainy, zarówno pod względem humanitarnym, jak i wsparcia rzeczowego, więc tego Ukraina na pewno może się spodziewać.
Była także mowa o sankcjach. Te reżimy sankcyjne są cały czas analizowane i wszyscy, wszyscy mamy nadzieję, że, że, że będzie zgoda co do tego, aby, aby te sankcje były rzeczywiście rozszerzane. Tutaj trzeba powiedzieć, determinacja jest coraz większa, coraz więcej przywódców mówi o sankcjach związanych z, z gazem, z ropą naftową, a więc żeby te sankcje polegały na tym, by tego z Rosji, od Rosji nie kupować, aby, aby szukać kontraktów gdzie indziej, aby te możliwości dochodów, z których Rosja finansuje wojnę, po prostu Rosji odbierać. Była też bardzo silnie podkreślana kwestia odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, które, których dopuszczają się rosyjskie oddziały na, na Ukrainie. Była, była kwestia odpowiedzialności nie tylko przywódców rosyjskich, nie tylko Władimira Putina, nie tylko, nie tylko jego otoczenia, nie tylko generalicji, ale także i oficerów, także i żołnierzy, również i po to, żeby była świadomość tego, że zbrodnie będą ścigane. Prace, prace prokuratorów się toczą, dokumentacja jest zbierana i można powiedzieć tak, jest bardzo poważna de- determinacja ze strony przywódców europejskich, ze strony przywódców światowych do tego, aby te zbrodnie w sposób zdecydowany, jednoznaczny zostały rozliczone. Padły także mocne słowa o tym, że nie wolno dopuścić do tego, by Rosja po prostu wygrała tą wojnę, że ta wojna nie może być absolutnie rosyjskim sukcesem, bo na szczęście jest ta świadomość, że jeżeli Rosja będzie miała tutaj sukces, będzie mogła ten sukces odtrąbić i on będzie sukcesem rzeczywistym, realnym, krótko mówiąc, jeżeli odniesie zwycięstwo, to będzie atakowała dalej. Absolutnie nie zaspokoi się tym, co, co zdobyła na Ukrainie, absolutnie nie zaspokoi swoich imperialnych ambicji w ten sposób, będzie atakowała prawdopodobnie kolejne kraje i oczywiście społeczność międzynarodowa absolutnie zgodzić się na to nie może. Więc proszę Państwa, trzeba powiedzieć jasno, jeżeli chodzi o jedność wśród największych państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, tych największych, które uczestniczyły dzisiaj w tym spotkaniu, jest absolutna, absolutna jedność. Tutaj nie ma, tutaj nie ma żadnych, żadnych kompletnie wątpliwości co do tego, że to stanowisko jest, jest jednoznaczne, jest absolutne potępienie rosyjskiej agresji na Ukrainę. Wszyscy mówią o absolutnym złamaniu wszelkich norm prawa międzynarodowego, o tym, że musi to zostać zatrzymane i od tej strony można powiedzieć, że państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego i także i, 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 i władze instytucji Unii Europejskiej stoją jak mur zdecydowanie i absolutnie nie spotyka się rosyjskie postępowanie z jakąkolwiek choćby cieniem akceptacji. Była mowa o tym, aby nie brać udziału, jeżeli mia-, mia-, miałaby brać udział Rosja, żeby nie brać udziału w posiedzeniach G dwadzieścia, żeby nie brać udziału w posiedzeniach G siedem. Krótko mówiąc, aby pozbawić Rosję całkowicie jakiejkolwiek akceptacji na arenie międzynarodowej.
że to jest także droga do tego, aby, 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 aby okazać po prostu dezaprobatę i, i, i szukać sposobów na zatrzymanie Rosji. Więc kolejne spotkanie no, w tym bardzo ważnym momencie, kiedy właśnie rozpoczęła się, rozpoczęła się kolej, rozpoczął się kolejny etap rosyjskiej inwazji, tym, tym razem ta ofensywa w, w obwodach ługańskim i donieckim. I tak jak mówię, wszyscy wyrażali absolutną aprobatę dla inicjatywy prezydenta Joe Bidena, jeżeli chodzi o zwołanie tego spotkania. Wszyscy zabrali głos, także tutaj stanowisko państw uczestniczących, ich liderów jest absolutnie, absolutnie jednoznaczne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.